Aloha, aloha, aloha. Czy Hellobit to jakaś super innowacyjna platforma, która za nic nie robienie zmienia życie wielu ludzi, tworzy z nich milionerów <laughs> i tak dalej, i tak dalej? No nie, niestety. <laughs> Nie jest to żadna innowacyjna platforma. Jest to ten sam schemat oszustwa powielany już od dawna, dawna. Nawet zobaczcie na te screeny. Mamy tutaj na fioletowo oczywiście screen z aplikacji Hellobit, zielone TX, żółte Cibex, Picex, czy tam inne różne rzeczy. Mamy jeszcze DSJX i tak dalej, i tak dalej. Cały czas ten sam szablon, ten sam schemat, różne sygnały, zarabianie na sygnałach. Nawet oszustom nie chce się za bardzo nic zmieniać, kombinować. To prawdopodobnie działa tak, że jedna giełda pada, tworzą nową, mają pewnie jakiś tam skrypt, jakiś tam szablon, w kilka minut właśnie tworzą nową giełdę, zmieniają nazwę, zmieniają kolorystykę, rejestrują domeny, no i mają gotową giełdę i tak z kraju do kraju, bo zazwyczaj te giełdy są skierowane do określonych właśnie krajów, później się tam rozrastają, to wiadomo. No i co? Potem co jeszcze? Rejestrują sobie właśnie w FinCEN-ie ten tak zwany niby certyfikat MSB, wynajmują wirtualne biuro, nie ma żadnych właścicieli. I to jest ten sam schemat cały czas. Jest profesorek, są grupy WhatsApp, są grupy Telegram, zależy właśnie jak tam, w którą stronę pójdą. No i to cóż, to jest cały czas to samo. Zobaczcie na te screeny. To jest cały czas <laughs> dokładnie to samo. Ta sama strona, ten sam silnik. I cóż, tworzą nowe, zamykają. Jeżeli ktoś tego nie widzi, poczytajcie, poczytajcie. Tutaj nawet wkleję jakiś screen odnośnie profesora, który zamroził właśnie środki na giełdzie DSJX chyba to było. Poczytajcie, powpisujcie te wszystkie nazwy. Cóż, teraz jeszcze Wam pokażę stronę FMA z Komisji Nadzoru, więc łączymy się z Nową Zelandią. Halo, halo, halo.
O, proszę bardzo, tutaj mamy Hellobit Q, jedna z wielu domen, właśnie Hellobit, ale przejdźmy na samej górze, o co chodzi w tym artykule. No to jest FMA, czyli Narodowa Komisja w Nowej Zelandii, która nadzoruje właśnie rynki. Jest to właśnie urzędowa instytucja, więc jak najbardziej poważna. <laughs> No i to jest artykuł odnośnie TX-a i właśnie giełd oszustw podobnych.
czy nawet nazwać identycznych. Jak ktoś chce, to sobie sprawdzi tutaj link. FMI sobie wpisze TX, to na pewno wyskoczy. Tutaj informuję właśnie o takim oszustwie, jak to właśnie dokładnie działa i tak dalej, i tak dalej, że są właśnie trenerzy, profesorowie, asystenci, doradcy i tak dalej, i tak dalej, że tutaj, że osoby są na WhatsApp, na Telegram, takie cały czas te same schematy. Tutaj, no wolę, że nie są świadomi, jeszcze zdalny dostęp, instalowanie aplikacji, więc właśnie tutaj może dojść jeszcze do kradzieży tożsamości, tutaj jak działa oszustwo, zakładają grupy, właśnie doradcy, 100% zwrotu za pomocą sygnałów handlowych. No i cóż, tu można sobie poczytać. Ja zawsze jestem za tym, żeby ludzie sami gdzieś tam czytali. Ja mogę wskazać drogę, ale niechaj sami sobie wszystko gdzieś tam robią. Tutaj właśnie jakieś skąd, tak, i właśnie to jest cała lista tych właśnie oszustw platform inwestycyjnych, właśnie, czyli mamy jakieś tam 6EA i różne tutaj domeny, dalej BTPEX, jedziemy dalej, to jest multum, multum tych domen różnych dodali. Jedziemy na dół, Cybex, Cybex spadło, 800 milionów oszuści wyciągnęli, jakieś grupy, Dobibo, no tu jest bardzo dużo, jeszcze zjedziemy właśnie do jakiejś DSJ, DSJX, czyli bo to jest po polsku przetłumaczone. No i multum właśnie Grokr, tak samo, tak samo, tak samo. Jedziemy dalej jeszcze. O, jest i HelloBit. Szkoda, że tylko na razie jedną domenę HelloBita odkryli, bo HelloBit jak każda tajna giełda, tutaj widzimy, że wszystkie one HHH, hehehe, mają multum domen. HelloBit tak samo ma. No i cóż, Liex, tu jest Elvex chyba, no Elvex, no więc to jest wszystko jedno i to samo. O, tutaj modliszka to przetłumaczę na polski, OPT Coin, multum jest właśnie tego wszystkiego, PCX, więc to jest jedno to samo, nie łudźcie się, że to są jakieś tam inne właśnie platformy. To wszystko TX mamy i tak dalej. Ile domen ma TX, <laughs> UICX i tak dalej, i tak dalej. Tak to właśnie jest.
No i jak widzicie, setki różnych domen, giełd i tak dalej, i tak dalej. Zawsze się kończy tak samo, że ludzie zostają bez pieniędzy. Zawsze mówią, że albo będzie jakiś audyt, albo atak hakerski, albo właśnie co tutaj, że profesor zamrozi konta. Więc no cóż, polecam edukację, poczytanie.
O tych wszystkich różnych giełdach, które padały wcześniej. No TX padł kilka dni temu, Cybex ze 3-4 miesiące temu, Elvex 2 miesiące temu i multum tych giełd będzie padać, będą się otwierać nowe, dopóty ludzie będą wierzyć w nierealne, magiczne zyski za nic nie robienie. Aloha.